Dzień dobry Państwu, zapraszam na wiadomości na kanale M I R Media. Zachęcam do subskrypcji, do podawania dalej, do łapek w górę. I chciałbym również podziękować wszystkim oglądającym za wpłaty na portalu BuyCoffee. Jest to dla nas w dzisiejszych czasach bardzo duże wsparcie, za co jeszcze raz dziękuję. Zapraszam już na wiadomości.
Kanał Panamski w ogniu sporów, U S A domagają się swobodnego przejścia, Panama zaprzecza porozumieniu.
Wielka Brytania wzmacnia wsparcie dla Ukrainy, nowe fundusze i długoterminowa współpraca.
Thomas Rose nowym ambasadorem U S A w Polsce, nadzieje i oczekiwania wobec nowej dyplomacji.
NATO rozważa rozmieszczenie wojsk na Grenlandii w odpowiedzi na propozycję Trumpa.
Estonia wzywa do pełnego embarga wobec Rosji, Moskwa wzmacnia autonomię energetyczną Kaliningradu. Ostatnie wydarzenia związane z kanałem Panamskim wywołały napięcia między Stanami Zjednoczonymi a Panamą. Stany Zjednoczone ogłosiły, że ich okręty wojskowe mogą teraz przepływać przez kanał Panamski bez opłat, co ma przynieść oszczędności rzędu milionów dolarów rocznie. Jednak prezydent Panamy, José Raúl Mulino, stanowczo zaprzeczył istnieniu takiego porozumienia, nazywając amerykańskie twierdzenia kłamstwami i fałszami. Mulino podkreślił, że nie ma uprawnień do ustalania ani zwalniania z opłat za tranzyt przez kanał i wyraził zaskoczenie oświadczeniem Departamentu Stanu U S A sugerującym inaczej. Dodał, że poprosił ambasadora Panamy w Waszyngtonie o sprostowanie tego oświadczenia. W odpowiedzi na te zarzuty, sekretarz stanu U S A, Marco Rubio, stwierdził, że Stany Zjednoczone mają traktatowy obowiązek ochrony kanału panamskiego w przypadku ataku i uznał za absurdalne, aby U S A musiały płacić opłaty za tranzyt w strefie, którą są zobowiązane chronić w czasie konfliktu. Dodatkowo prezydent U S A, Donald Trump, zagroził odzyskaniem kontroli nad kanałem, powołując się na rosnące wpływy Chin i wyższe opłaty jako problemy. W odpowiedzi na presję ze strony U S A, Panama rozpoczęła audyt kontraktów oraz wycofuje się z chińskiej inicjatywy Pasa i Szlaku, co spotkało się z krytyką ze strony Pekinu.
Na tym przykładzie tutaj, jeżeli chodzi o kwestię kanału panamskiego, widać, że doszło tutaj do dość dużej dezinformacji. Wiadomo, Stany Zjednoczone, chociażby z racji historycznych i zaangażowania w budowę, ochronę kanału, oczekują specjalnego traktowania. Ale w dzisiejszych czasach wszystko się zmieniło, wpływy na świecie cały czas się zmieniają. Także z mojej perspektywy, tak jak na to patrzę, powinni dojść do jakiegoś porozumienia, bo w takiej sytuacji może dojść tam do zaognienia sytuacji, a wiadomo, jeżeli chodzi o Amerykę Północną, Amerykę Południową, może to spowodować w niedalekiej przyszłości dość duże problemy. I miejmy nadzieję, że nie konflikt długotrwały.
Zapraszam na następny materiał.
W ostatnich wydarzeniach dotyczących wsparcia Wielkiej Brytanii dla Ukrainy, minister spraw zagranicznych David Lammy odwiedził Kijów, gdzie ogłosił dodatkowe wsparcie finansowe w wysokości pięćdziesięciu pięciu milionów funtów. Ta inicjatywa ma na celu wzmocnienie pozycji Ukrainy w obliczu trwającego konfliktu z Rosją. Podczas wizyty Lammy spotkał się z prezydentem Wołodymyrem Zełenskim oraz innymi przedstawicielami ukraińskiego rządu, aby omówić dalszą współpracę i wsparcie ze strony międzynarodowych partnerów. Nowy pakiet wsparcia obejmuje trzy miliony funtów na dostawy ukraińskiego zboża i innych produktów spożywczych do Syrii, co ma na celu wsparcie najbardziej potrzebujących w tym kraju. siedemnaście milionów funtów przeznaczone na innowacyjne projekty energetyczne, mające na celu odbudowę i zrównoważony rozwój ukraińskiego systemu energetycznego. Program Innovate Ukraine ma na celu promowanie współpracy między brytyjskimi, ukraińskimi i międzynarodowymi firmami oraz instytutami badawczymi. dziesięć milionów funtów na wsparcie odbudowy ukraińskich przedsiębiorstw, co ma na celu stymulowanie wzrostu gospodarczego i tworzenie miejsc pracy. dwadzieścia pięć milionów funtów na wsparcie usług społecznych, w tym edukacji i opieki zdrowotnej, aby poprawić jakość życia ukraińskich rodzin. Warto przypomnieć, że dwa tygodnie wcześniej premier Wielkiej Brytanii, Keir Starmer, podpisał z prezydentem Zełenskim historyczne porozumienie o stuletnim partnerstwie między oboma krajami. Umowa ta ma na celu pogłębienie współpracy w dziedzinie obronności, bezpieczeństwa, nauki, technologii oraz kultury, a także wzmocnienie więzi społecznych między narodami.
Choć wsparcie finansowe i deklaracje długoterminowej współpracy między Wielką Brytanią a Ukrainą są godne pochwały, warto się zastanowić nad realnymi efektami tych inicjatyw. Czy przekazane środki rzeczywiście trafią tam, gdzie są najbardziej potrzebne? Czy innowacyjne projekty energetyczne przyniosą wymierne korzyści dla ukraińskiego społeczeństwa, czy może staną się kolejnym polem doświadczalnym dla międzynarodowych korporacji? Ponadto podpisanie stuletniego partnerstwa rodzi pytanie o suwerenność Ukrainy i jej zdolność do samodzielnego kształtowania swojej przyszłości. Czy tak długoterminowe zobowiązania nie ograniczają możliwości Ukrainy do nawiązywania relacji z innymi partnerami w przyszłości? Wreszcie warto zwrócić uwagę na kontekst geopolityczny. W obliczu zmieniającej się sytuacji międzynarodowej i potencjalnych zmian w polityce innych kluczowych graczy, takich jak Stany Zjednoczone czy Wielka Brytania, jest w stanie utrzymać swoje zobowiązania wobec Ukrainy na przestrzeni kolejnych dekad. Wsparcie dla Ukrainy jest niezbędne, ale powinno być realizowane w sposób transparentny, z poszanowaniem suwerenności kraju i uwzględnieniem długoterminowych konsekwencji dla obu stron.
Prezydent U S A, Donald Trump, mianował Thomasa Rose na stanowisko nowego ambasadora Stanów Zjednoczonych w Polsce. Rose to biznesmen, prawicowy komentator oraz były wydawca dziennika The Jerusalem Post. Pełnił również funkcję głównego stratega i starszego doradcy byłego wiceprezydenta Mike'a Pence'a.
W reakcji na tę nominację, szef klubu PiS, Mariusz Błaszczak, wyraził nadzieję na owocną współpracę, podkreślając zainteresowanie Rose sprawami polskimi oraz jego wcześniejsze zaangażowanie w wydarzenia związane z Polską. Z kolei posłanka PiS, Anna Kwiecień, zauważyła, że dyplomacja prowadzona przez Rose będzie różnić się od tej prezentowanej przez jego poprzednika, Marka Brzezińskiego. Podkreśliła również wcześniejsze kontakty Rose z polskimi politykami i mediami. Natomiast były przewodniczący P O, Grzegorz Schetyna, wyraził nadzieję, że nowy ambasador pozytywnie zaskoczy się Polską i będzie otwarty na współpracę, opierając swoje opinie na własnych doświadczeniach, a nie tylko na doniesieniach prawicowej prasy.
Nominacja Thomasa Rose na stanowisko ambasadora U S A w Polsce wywołała mieszane reakcje w polskim środowisku politycznym. Z jednej strony przedstawiciele partii rządzącej wyrażają nadzieję na zacieśnienie relacji polsko-amerykańskich, podkreślając wcześniejsze zaangażowanie Rose'a w sprawy polskie. Z drugiej strony opozycja liczy na obiektywizm i otwartość nowego ambasadora w ocenie sytuacji w Polsce. Warto zwrócić uwagę na, dyplo- że dyplomacja wymaga nie tylko znajomości bieżących wydarzeń, ale także głębokiego zrozumienia historii kultury i polityki kraju przyjmującego. Oby nowy ambasador potrafił spojrzeć na Polskę nie tylko przez pryzmat wcześniejszych kontaktów, ale również z perspektywy niezależnego obserwatora, gotowego do konstruktywnego dialogu z różnymi środowiskami politycznymi i społecznymi.
Ostatnie doniesienia wskazują, że państwa członkowskie NATO prowadziły nieformalne rozmowy na temat potencjalnego rozmieszczenia wojsk na Grenlandii w odpowiedzi na sugestie prezydenta U S A, Donalda Trumpa, dotyczące przejęcia tej duńskiej wyspy. Dyskusje te miały na celu ocenę możliwych reakcji sojuszu w przypadku podjęcia przez U S A działań zmierzających do aneksji Grenlandii. W trakcie tych rozmów poruszono kwestię zastosowania artykułu piątego Traktatu Północnoatlantyckiego, który przewiduje wzajemną obronę w przypadku ataku na którekolwiek z państw członkowskich. Rozważano, czy mógłby on zostać uruchomiony w sytuacji, gdyby jedno państwo NATO zaatakowało inne. Pomysł ten jednak szybko odrzucono, gdyż wymagałby jednomyślnego poparcia wszystkich trzydziestu dwóch członków sojuszu, w tym samych Stanów Zjednoczonych. W odpowiedzi na te doniesienia, kanclerz Niemiec, Olaf Scholz, zaproponował zwiększenie obecności wojskowej NATO na Grenlandii, aby przeciwdziałać ewentualnym działaniom U S A zmierzającym do przejęcia kontroli nad wyspą. Scholz podkreślił, że kiedy mówimy, że granice nie mogą być przesuwane siłą, dotyczy to tym bardziej naszych partnerów, wyrażając tym samym poparcie dla Danii w jej sporze z administracją Trumpa. Grenlandia, będąca autonomicznym terytorium Danii, odgrywa kluczową rolę strategiczną w Arktyce, kontrolując tak zwany lukę G U K, Grenlandia, Islandia, Wielka Brytania, będącą ważnym szlakiem dla operacji morskich i powietrznych NATO. W związku z tym, wszelkie zmiany w statusie Grenlandii mogą mieć istotne konsekwencje dla bezpieczeństwa sojuszu.
Sytuacja wokół Grenlandii ukazuje złożoność relacji w ramach NATO oraz wyzwań związanych z suwerennością i integralnością terytorialną państw członkowskich. Propozycje prezydenta Trumpa dotyczące przejęcia Grenlandii budzą niepokój nie tylko w Danii, ale i wśród innych sojuszników, którzy obawiają się precedensu naruszenia granic w, w obrębie sojuszu.
Zastanawiające jest, jak NATO jako organizacja oparta na zasadzie kolektywnej obrony poradziłaby sobie z sytuacją, w której jedno z państw członkowskich podejmuje działania zagrażające suwerenności innego członka. Czy mechanizmy sojuszu są wystarczająco elastyczne, aby sprostać takim wyzwaniom? Wzmocnienie obecności wojskowej NATO na Grenlandii może być postrzegane jako demonstracja jedności i determinacji sojuszu w obronie integralności terytorialnej jego członków. Jednak takie działania powinny być podejmowane z rozwagą, aby nie eskalować napięć wewnątrz sojuszu i nie podważać zaufania między jego członkami.
Prezydent Estonii, Alar Karis, wezwał społeczność międzynarodową do nałożenia pełnego embarga handlowego na Rosję, podkreślając, że Europa nadal kupuje rosyjski gaz ziemny. W odpowiedzi na te działania, Rosja podjęła kroki mające na celu uniezależnienie się od państw bałtyckich w zakresie energetyki. Ministerstwo Energii Rosji ogłosiło, że system energetyczny obwodu kaliningradzkiego rozpoczął pracę w trybie autonomicznym po odłączeniu się Łotwy, Litwy i Estonii od zintegrowanego pierścienia energetycznego z Moskwą i Mińskiem. Obecna łączna moc elektrowni w obwodzie kaliningradzkim wynosi jeden i osiemdziesiąt osiem setnych gigawata, co dwukrotnie przewyższa szczytowe zużycie energii w regionie, zapewniając niezawodne dostawy energii dla mieszkańców w każdych warunkach.
Apel prezydenta Estonii o pełne embargo handlowe wobec Rosji podkreśla rosnące napięcie między Rosją a krajami europejskimi. Jednakże mimo takich wyzwań Europa nadal importuje rosyjski gaz, co wskazuje na skomplikowaną zależność energetyczną. Rosja, przewidując możliwość dalszych sankcji i izolacji, przygotowała się na takie scenariusze, inwestując w infrastrukturę energetyczną w obwodzie kaliningradzkim. Dzięki temu region ten jest teraz w stanie funkcjonować autonomicznie pod względem energetycznym, co może stanowić odpowiedź na potencjalne działania ze strony państw bałtyckich i innych krajów europejskich. Sytuacja ta podkreśla złożoność relacji energetycznych w regionie oraz potrzebę dywersyfikacji źródeł energii przez kraje europejskie, aby zmniejszyć zależność od rosyjskich dostaw. Ja mam nadzieję, że kiedyś może i w Polsce rządzący wezmą przykład z kraju ze wschodu. To wszystko w dzisiejszych wiadomościach, a jeszcze chciałbym na sam koniec zachęcić do lektury. Mam tutaj przed sobą książeczkę pod tytułem Planowany chaos. Jednym może to coś mówi, drugim może nie. Ale biorąc pod uwagę w ostatnim czasie to wszystko, co się wokół nas dzieje, jeżeli chodzi o arenę międzynarodową, to czy to nie jest plan? Należałoby się nad tym pochylić i zastanowić. Także jeszcze raz zachęcam do lektury. Dziękuję wszystkim za obejrzenie, dziękuję za wsparcie i zapraszam na kolejne wydanie wiadomości. Prowadził Radosław Grzeszczak.